Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że ta prosta wiadomość na WhatsApp, która wydaje się nieszkodliwa, może zostać wykorzystana jako narzędzie do manipulowania tobą? A najstraszniejsze jest to, że wiele razy zdajesz sobie sprawę, że wpadłeś w tę pułapkę, dopiero gdy jesteś już głęboko zaangażowany. Narcyzi mają zdolność przekształcania zwykłej rozmowy w potężną broń, pozostawiając cię w cyklu poczucia winy, wątpliwości i potrzeby walidacji. W tym filmie odsłonimy ciemną stronę wiadomości wysyłanych przez osoby o cechach narcystycznych. Zrozumiesz, jak za pomocą zaledwie kilku słów ci ludzie mogą kontrolować twoje emocje, zniekształcać twoje postrzeganie rzeczywistości i sprawiać, że czujesz się odpowiedzialny za rzeczy, których nie zrobiłeś. Czy wydaje się to przesadzone? Poczekaj tylko, aż dowiesz się, jakich technik używają na co dzień i w jaki sposób możesz być celem ataku, nie zdając sobie z tego sprawy. Jeśli myślisz, że to nigdy ci się nie przydarzy, pozwól, że cię ostrzegę, nikt nie jest odporny. Czy to w pracy, w przyjaźniach, czy nawet w romantycznych związkach, narcyzi dokładnie wiedzą, jak działać, aby dostać się do twojego życia i przejąć kontrolę. Ale nie martw się, pod koniec tego filmu będziesz mieć narzędzia potrzebne do zidentyfikowania tych toksycznych wiadomości, ochrony siebie i nigdy więcej nie wpadniesz w tego rodzaju emocjonalną pułapkę. A zanim przejdziemy dalej, skorzystaj z okazji, aby zostawić polubienia, zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek, ponieważ ta informacja może być przełomem dla ciebie lub kogoś bliskiego. Gotowy, aby zobaczyć wiadomości WhatsApp w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widziałeś. Zostańcie więc ze mną do końca, bo objawienia, które wam dzisiaj przynoszę, mogą odmienić wasze życie. Czym jest narcyzm i dlaczego jest tak niebezpieczny? Narcyzm wykracza daleko poza osobę próżną lub zbyt pewną siebie. Jest to zaburzenie osobowości, które prowadzi do wykorzystywania innych ludzi jako narzędzi do zaspokajania własnych potrzeb emocjonalnych. Narcyzom brakuje empatii i są mistrzami manipulacji, potrafią zidentyfikować swoje słabości i wykorzystać je na swoją korzyść. Takie zachowanie jest niebezpieczne, ponieważ nie jest oczywiste. Maskują swoje intencje za pomocą wyrachowanych uprzejmości, manipulacyjnych komplementów i, oczywiście, pozornie nieszkodliwych wiadomości. Zanim się zorientujesz, jesteś już zaangażowany w cykl manipulacji, który może pozostawić głębokie ślady na twoim poczuciu własnej wartości i psychice. W kontekście cyfrowym niebezpieczeństwo staje się jeszcze większe. Na WhatsApp mają przewagę czasu i pisania. Każda wiadomość jest skrupulatnie skonstruowana, aby wywołać u ciebie reakcję, niezależnie od tego, czy chodzi o wywołanie poczucia winy, strachu czy uzależnienia emocjonalnego. Zrozumienie, jak działa to zaburzenie, jest pierwszym krokiem do ochrony siebie. Jak rozpoznać narcyza na WhatsApp? Znaki, których nie możesz zignorować. Identyfikacja narcyza na WhatsApp może wydawać się trudna, ale są znaki, które ujawniają jego intencje.
Pierwszą oznaką jest to, jak często testują swoje granice emocjonalne. Na przykład mogą w pewnym momencie wysyłać niezwykle czułe wiadomości, a następnie całkowicie cię ignorować. Takie zachowanie utrzymuje ich pod kontrolą, podczas gdy ty zastanawiasz się, co zrobiłeś źle. Innym znakiem jest wykorzystywanie wiadomości do zasiewania wątpliwości. Zwroty takie jak zabawne, jak się ostatnio zmieniłeś lub czy tylko ja to czuję, są zamaskowane jako zmartwienie, ale mają na celu zepsucie twojego postrzegania rzeczywistości. Narcyzi uwielbiają również zamieniać proste rozmowy w kłótnie, tylko po to, abyś poczuł się winny lub jakbyś był irracjonalny. Na koniec zwróć uwagę na ogólny ton wiadomości. Narcyzi mają tendencję do naprzemiennego popadania w skrajności, przesadne pochwały i subtelną krytykę. Ten przełącznik sprawia, że utkniesz w cyklu walidacji, w którym czujesz, że potrzebujesz ich zgody. Rozpoznanie tych wzorców jest kluczowe, aby uniknąć emocjonalnego zaangażowania. Najczęstsze taktyki stosowane w wiadomościach: gaslighting i manipulacja emocjonalna. Jedną z najpotężniejszych broni narcyza na WhatsApp jest gaslighting. Jest to technika, w której zniekształcają rzeczywistość, sprawiając, że kwestionujesz własną pamięć lub percepcję. Na przykład mogą zaprzeczyć czemuś, co wyraźnie powiedzieli, stwierdzając, wyobrażasz sobie rzeczy lub nigdy tego nie powiedziałem. To sprawia, że jesteś zdezorientowany, bezbronny i zależny od ich walidacji. Inną powszechną taktyką jest bezpośrednia manipulacja emocjonalna. Wysyłają wiadomości, które zrzucają całą winę na ciebie. Na przykład, zachowałem się w ten sposób tylko dlatego, że mnie sprowokowałeś lub nie spodziewałem się tego po tobie. Te wiadomości tworzą poczucie obowiązku naprawienia rzeczy, nawet jeśli nie zrobiłeś nic złego. Ponadto narcyzi są mistrzami w używaniu ciszy jako kary. Po gorącej rozmowie mogą cię po prostu zignorować, mając nadzieję, że zaczniesz się niepokoić i będziesz ich szukać. Każda taktyka jest starannie zaplanowana, aby postawić cię w emocjonalnie gorszej pozycji. Ukryty ton w wiadomościach, jak narcyzi zaszczepiają poczucie winy i wątpliwości. Ton wiadomości jest jednym z najniebezpieczniejszych narzędzi w rękach narcyza. Są w stanie przekazać poczucie winy, strach i wątpliwości, nawet nie używając raniących słów. Na przykład, mówiąc coś w stylu myślałem, że jesteś inny, pozostawiają ukrytą krytykę, która sprawia, że kwestionujesz swoje działania i próbujesz się usprawiedliwić. Innym przykładem są komunikaty pasywno-agresywne, takie jak rób to, co uważasz za najlepsze.
Chociaż wydają się nieszkodliwe, niosą ze sobą ton niezadowolenia, który zmusza cię do działania w sposób, który zadowoli narcyza. Jest to skuteczna technika, aby manipulować tobą tak, abyś nie zdawał sobie z tego sprawy. Ponadto narcyzi często używają niejasnych komunikatów, aby cię zmylić, takich jak porozmawiamy później lub muszę ci powiedzieć coś ważnego. To sprawia, że jesteś niespokojny, tworząc cykl, w którym nieustannie szukasz ich aprobaty lub wyjaśnienia. Zrozumienie, w jaki sposób manipulują tonem, jest niezbędne do ucieczki z tej pułapki. Dlaczego na początku wiadomości wydają się nieszkodliwe? Emocjonalna gra przynęty. Na początku przekazy narcyza są praktycznie nie do odparcia. Wiedzą dokładnie, jak skonstruować rozmowę, która jest autentyczna, przemyślana i pełna komplementów. Dzieje się tak, ponieważ narcyzi używają techniki zwanej bombardowaniem miłością, która polega na wyolbrzymianiu komplementów i tworzeniu poczucia natychmiastowego połączenia. Na WhatsAppie pojawia się to w wiadomościach takich jak „Nigdy nie spotkałem kogoś tak wyjątkowego jak ty” lub „Czuję, że rozumiemy się w wyjątkowy sposób”. Wszystko jest starannie zaplanowane, aby cię przekonać i zdobyć twoje zaufanie. Emocjonalna gra przynęta działa, ponieważ nikt nie spodziewa się, że coś tak pozytywnego może mieć za sobą negatywne intencje. Czujesz się wyjątkowy, ważny i doceniony, podczas gdy oni po prostu przygotowują grunt pod kontrolowanie swoich emocji. Ta początkowa faza jest kluczowa dla narcyza, ponieważ to właśnie w niej zaczynasz tracić czujność i ufać. Problem polega na tym, że gdy przynęta emocjonalna zadziała, przechodzą do następnej fazy – kontroli. To przejście jest jednak subtelne. Nagle wiadomości zaczynają zawierać drobne krytyki pod przykrywką sugestii lub obaw. To, co kiedyś wydawało się komplementem, staje się zakamuflowanym ukłuciem szpilką, a ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, że jesteś manipulowany. Kluczem do ucieczki z tej gry jest wczesne zidentyfikowanie zmiany tonu i intencji wiadomości. Jak się chronić? Praktyczne strategie, aby nie wpaść w pułapkę. Najlepszą obroną przed manipulacyjnymi wiadomościami od narcyza jest sumienie. Po pierwsze, zwracaj uwagę na wzorce zachowań, takie jak nagłe zmiany tonu wiadomości lub komentarze, które wydają się mieć na celu wywołanie poczucia winy lub wątpliwości. Jeśli zauważysz te cechy, następnym krokiem jest wyznaczenie jasnych granic. Odpowiadaj obiektywnie i unikaj wdawania się w kłótnie, które mogą wykorzystać przeciwko tobie. Inną potężną strategią jest utrzymanie kontroli emocjonalnej. Narcyzi rozwijają się dzięki swojej reakcji, więc im mniej jesteś zaangażowany emocjonalnie, tym mniejszą władzę mają nad tobą. Używaj neutralnych zwrotów, takich jak rozumiem, co powiedziałeś lub możemy o tym porozmawiać później.
To pokazuje, że masz kontrolę nad rozmową i nie pozwalasz się potrząsać. Ponadto konieczne jest stworzenie sieci wsparcia. Podziel się swoimi doświadczeniami z zaufanymi przyjaciółmi lub członkami rodziny, którzy mogą pomóc ci zidentyfikować manipulacje, których być może nie zauważyłeś. A jeśli to konieczne, nie wahaj się zablokować lub odejść. Pamiętaj, nie jesteś zobowiązany do utrzymywania kontaktu z kimś, kto stale cię poniża lub manipuluje. Wiadomości, na które za wszelką cenę należy unikać odpowiadania. Niektóre wiadomości od narcyza są prawdziwymi pułapkami, zaprojektowanymi tak, aby wciągnąć cię z powrotem w cykl manipulacji. Klasycznym przykładem jest sytuacja, w której mówią coś w stylu: nie powinienem ci tego nawet mówić, ale... Ten rodzaj wiadomości tworzy fałszywe poczucie intymności, tak jakby dzielili się z tobą czymś ekskluzywnym. Reagowanie na to często prowadzi do większej liczby manipulacji emocjonalnych, ponieważ wykorzystują te objawienia, aby zdobyć twoje zaufanie. Innym rodzajem niebezpiecznej wiadomości jest wiadomość obciążona poczuciem winy, taka jak: naprawdę myślałem, że jesteś inny. Te zwroty mają na celu zdestabilizowanie cię i zmuszenie do usprawiedliwienia swoich działań. Im bardziej próbujesz się tłumaczyć, tym bardziej mogą cię kontrolować. Kluczem jest to, aby nie wpaść w pułapkę usprawiedliwiania się lub bronienia. Zamiast tego utrzymuj obiektywną odpowiedź lub po prostu nie odpowiadaj. Wreszcie, nigdy nie odpowiadaj na wiadomości, które grają na twoim strachu przed porzuceniem, takie jak: jeśli nie chcesz ze mną rozmawiać, w porządku, odejdę. Te wiadomości są testem. Oczekują, że zareagujesz desperacko, aby pozostać w kontakcie. Najlepszą reakcją w takich przypadkach jest niepoddawanie się. Nie reaguj emocjonalnie i daj jasno do zrozumienia swoimi działaniami, że nie dasz się zmanipulować. Jak wyjść z toksycznego cyklu z cyfrowym narcyzem? Przerwanie toksycznego cyklu z cyfrowym narcyzem jest trudne, ale absolutnie możliwe. Pierwszym krokiem jest rozpoznanie wzorca manipulacji. Wiele osób utknęło, ponieważ nie mogą zidentyfikować negatywnego wpływu, jaki te wiadomości mają na ich życie. Kiedy zaczynasz zauważać, że jesteś ciągle niespokojny, przestraszony lub próbujesz zadowolić, nadszedł czas, aby podjąć działanie. Drugim krokiem jest wyznaczenie sztywnych granic. Może to oznaczać ograniczenie częstotliwości odpowiadania na wiadomości, a nawet całkowite zablokowanie kontaktu. Choć może się to wydawać ekstremalne, zablokowanie narcyza jest często jedynym sposobem na odzyskanie spokoju ducha. Rzadko szanują subtelne granice i zawsze znajdują sposoby na manipulację, jeśli masz otwarte drzwi. Na koniec skup się na powrocie do zdrowia emocjonalnego.
Bycie w ciągłym kontakcie z narcyzem może pozostawić głębokie ślady na twojej samoocenie i samosamopoczuciu. Terapia, samopoznanie i wsparcie od ludzi, którzy cię kochają, są niezbędne, aby całkowicie się uwolnić. Pamiętaj, wyjście z toksycznego cyklu nie jest słabością, jest aktem odwagi i miłości własnej. Moc rozpoznawania i egzekwowania granic, uwolnienie się od narcystycznej kontroli. Przyznanie, że masz do czynienia z narcyzem, jest ogromnym krokiem w kierunku twojej emocjonalnej wolności. Wielu spędza lata uwięzionych w toksycznym cyklu, nawet nie zdając sobie sprawy z wpływu, jaki te manipulacje mają na ich życie. Kiedy identyfikujesz wzorce zachowań i manipulacyjne komunikaty, przejmujesz kontrolę nad sytuacją. A to, dla narcyza, jest nie do przyjęcia, ponieważ ma on władzę tylko tak długo, jak długo reagujesz na jego prowokacje. Narzucanie limitów to coś więcej niż odejście lub zablokowanie kogoś w WhatsApp. To ciche, ale mocne stwierdzenie, że cenisz siebie na tyle, aby chronić swój spokój. To początek emocjonalnej podróży do odzyskania sprawności, w której uczysz się ustalać priorytety własnych potrzeb i nie pozwalasz już nikomu kontrolować swoich emocji. I tak, ten proces może być na początku niewygodny. Możesz czuć się winny, wątpić, a nawet zastanawiać się, czy jesteś radykalny. Ale z czasem zdasz sobie sprawę, że była to najlepsza decyzja, jaką mogłeś podjąć. Pamiętaj, uwolnienie się od narcystycznej kontroli to nie tylko zerwanie kontaktu. Chodzi o ponowne połączenie się ze sobą, ponowne odkrycie, kim jesteś, bez warstw poczucia winy i wątpliwości narzuconych przez kogoś innego. Chodzi o to, aby otaczać się ludźmi, którzy naprawdę cię cenią, którzy cię szanują i którzy widzą twoją wartość. Bez względu na to, jak trudne wydaje się to w danym momencie, zasługujesz na relacje oparte na miłości, szacunku i wzajemności. A przede wszystkim pamiętaj o tym, największym zwycięstwem nad narcyzem nie jest wygranie kłótni ani udowodnienie, że masz rację. Największym zwycięstwem jest odzyskanie spokoju ducha, radości i autonomii. Ponieważ, w ostatecznym rozrachunku, to właśnie się liczy, życie, w którym jesteś bohaterem, a nie widzem czyichś manipulacji. Jeśli zaszedłeś tak daleko, wiedz, że zrobiłeś już pierwszy krok, szukanie informacji i zrozumienie, co dzieje się wokół ciebie. Teraz to od ciebie zależy, czy zastosujesz tę strategię, wzmocnisz swoją samoocenę i nie pozwolisz, aby ktokolwiek dyktował ci wartość, którą posiadasz. Wolność zaczyna się, gdy decydujesz, że zasługujesz na więcej. I oczywiście, jeśli znasz kogoś, kto musi usłyszeć tę wiadomość, udostępnij ten film. Możesz być osobą, która otworzy komuś oczy i pomoże mu wydostać się z toksycznego cyklu. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby uzyskać więcej treści, które pomogą ci stać się silniejszym i przygotowanym do radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi. Twój spokój jest wart wszystkiego. Do zobaczenia w następnym filmie.